Dzień dobry, witamy Państwa w trzecim odcinku programu Poznaj nas lepiej. Dziś przedstawimy zasady funkcjonowania wypożyczalni dla dorosłych. Znajduje się ona po lewej stronie od wejścia do naszej biblioteki. Przedstawi Państwu wszystkie zagadnienia nasza koleżanka Ewa Wichtowska. Zapraszam serdecznie.
Naszymi czytelnikami są najczęściej osoby, które posiadają już konto w oddziale dla dzieci i młodzieży i chcą kontynuować swoją czytelniczą podróż właśnie u nas, szukając ambitniejszej literatury. Zakładając konto, użytkownik musi mieć ponad 15 lat. Przy zakładaniu konta prosimy osoby o dowód osobisty w celu identyfikacji danego użytkownika. Przy zakładaniu konta zawsze proponujemy naszym czytelnikom założenie konta internetowego, przez co czytelnik na stronie biblioteka.gostyń.pl w katalogu Biblioteki w Gostyniu może odnaleźć liczne książki, które posiadamy w swoich zbiorach. Może je również zarezerwować poprzez właśnie założone przez nas konto. Pandemia spowodowała wiele zmian w organizacji wypożyczeń naszych książek. Jak Państwo wiecie, mamy dwie drogi. Jest to droga zwrotów książek, jak również drogę odbioru książek. Książki, które Państwo oddają, trafiają na kwarantannę, która wynosi 5 dni. Po danej kwarantannie książki są przenoszone na półkę w celu dalszego wypożyczania. Teraz chciałabym Państwa zaprosić na krótkie zwiedzanie naszej wypożyczalni. Ułatwi to Państwu wypożyczanie i szukanie wybranych książek, kiedy już wypożyczalnia będzie dla Państwa dostępna. Na regale, który właśnie stoi za mną, znajdą Państwo nowości, które niedawno pojawiły się w księgarniach i potem trafiły do nas na półki. Na ścianie przy drzwiach do wejścia wypożyczalni odnajdą Państwo liczne biografie i książki na temat zdrowego trybu życia, jak i poradniki na temat życia codziennego. W pierwszym wejściu odnajdą Państwo literaturę polską i zagraniczną dla kobiet oraz literaturę erotyczną i znanych, nagrodzonych pisarzy. W drugim wejściu odnajdą Państwo sagi, książki historyczne oraz lektury i opracowania dla maturzystów.
W trzecim naszym wejściu odnajdą Państwo literaturę polską, młodzieżową oraz lektury szkolne, które zainteresują szczególnie uczniów klas średnich. Na następnych regałach znajdą Państwo literaturę stworzoną przez polskich pisarzy. Po mojej prawej stronie znajduje się literatura skandynawska, literatura włoska, francuska i hiszpańsko i z portugalską. Naprzeciw niej znajduje się hiszpańsko-amerykańska, rosyjska oraz coś dla fanów fantastyki, całe dwa działy, gdzie mogą znaleźć różne dzieła znanych pisarzy z gatunku fantastyki. Na regałach, między którymi się znajduje, są to sensacje i kryminały. W kolejnym wejściu mają Państwo literaturę amerykańską, niemiecką, a także angielską. Teraz znajdujemy się w części popularno-naukowej, gdzie mogą Państwo odnaleźć książki z zakresu publicystyki oraz liczne biografie znanych polskich pisarzy. Na tym regale znajdą Państwo historię literatury, a obok znajdą Państwo słowniki niemieckie czy angielskie. Na dalszych regałach przy ścianie znajdą Państwo biografie znanych osób, czy to sportowców, aktorów, muzyków, czy też znanych malarzy. Naprzeciwko biografii znanych osób znajdują się książki popularno-naukowe o tematyce rolniczej, hodowli zwierząt, inżynierii i żywności. Następne dwa wejścia w dziale popularno-naukowym są to książki z zakresu medycyny, psychologii, pedagogiki i prawa administracyjnego. Na regałach naprzeciwko poprzednich książek znajdują się książki o tematyce architektury oraz sztuki czy przedsiębiorstw. Za mną są to regały z książkami historycznymi. A teraz chciałabym zaprosić Państwa na wycieczkę wśród zbiorów audiowizualnych. W zbiorach audiowizualnych znajdują się filmy na płytach DVD, audiobooki, z nagraną przez znanych polskich artystów książek o tematyce obyczajowej oraz kryminału. Na poszczególnych półkach odnajdą Państwo różne firmy, czy to zagraniczne, czy polskie. Są one podzielone na różne gatunki, takie jak sensacja, akcja, wojenne dramaty, komedie, biografie czy obyczajowe. Audiobooki wypożyczamy tak samo jak książki na 35 dni. Filmy różnią się w tym, że wypożyczane są tylko na 2 dni. Po 2 dniach należy film oddać. Wśród zbiorów audiowizualnych są również płyty z muzyką. Są one wypożyczane tak samo jak płyty z nagranym tekstem, czyli audiobooki. Mamy również nową ofertę dla Państwa, jaką jest Legimi. Legimi są to kody, gdzie mają Państwo w aplikacji udostępnione ponad kilkadziesiąt tysięcy książek i mogą czytać Państwo na różnych czytnikach, oprócz Kindla. Chcąc uzyskać kody do Legimi, dzwonią Państwo pod numer 572 0952 i uzyskują Państwo kod, który jest ważny przez miesiąc. Taki kod można otrzymać od wtorku do piątku od godziny 8 do 18. Na naszych książkach odnajdą Państwo kody. Po kodach łatwo odnaleźć, z której części biblioteki dana książka jest. Jeśli książka posiada kod 200, należy ją oddać do wypożyczalni dla dorosłych. Jeśli posiada kod z numerem 210, taka książka znajduje się w oddziale dla dzieci i młodzieży. Jeśli chcieliby Państwo jakieś książki, które dopiero co wyszły w księgarniach lub bądź miały swoją premierę, zachęcamy do spisywania takich książek i przekazania ich bibliotekarzowi. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na następny odcinek za miesiąc.